Cześć, witajcie w dzisiejszym filmie. Dam mrówkom żółtko i też białko z jajka. No i zobaczymy, jak kolonia moja żyje. No jak widzicie, może nie widać, to zaraz to pokażę. Dam im mszyce, to wiecie, produkują dla nich spać. To jest taki sok, jak nie wiecie, to wam teraz już powiedziałem. No i zaraz będziemy dać jajko. No i opowiem wam, jakie zmiany zaszły. No, zmian dużo nie zaszło, oczywiście, tylko tę mszycę im dałem. No, podchodziły przedtem do nich i pewnie zbierały spać. Tylko niech wolno jeszcze tam jest. Cały czas tam jakaś chodzi koło niego <laughs> cały czas. No, to będziemy się brać za dawanie żółtka i białka mrówkom. Tylko takie nieżywe, wiecie. Jak pamiętacie, to mam takie pojemniczki, dużo mam ich, gdzie daję karmę. Znaczy karmę, no. Karmę daję w karmidełku, a do tego daję, nie wiem, jakieś jajko, żółtko, na przykład jakieś cukry, miody, ziarna. Ups. Dobra, przepraszam, że nagrałem podłogę, a to nieważne. Dobra, dajemy. No, trzeba oczywiście <laughs> najpierw dodać do tego. O. A potem im zaraz będziemy dać tam do areny. Dajemy. Ja muszę sobie tak odwrócić. Słuchajcie. Damy im tam w kąt. Muszę pensetę przynieść. Czy miałem ją akurat pod ręką? Dobra, dajemy. Ups, kurde, nie mam jak złapać. Dobra. Pokarm białkowy został dany. I zaraz będziemy patrzeć ich reakcję. Zapalę sobie tutaj jak... Znaczy no, zapalę sobie po prostu światło.
No i właśnie, mszycę im dałem, teraz jajko. Ciekawe, co oni będą robić. O, jedno weszło. Ja nie będę na razie badać, co to jest. O, już wyszło na to. Królowa mi często wychodzi. Właśnie nie wiem dlaczego. Teraz jest akurat chyba gdzieś w dziurze, słuchajcie. No jak zawsze ta mucha. Cały czas mówię o niej. Tak dziwnie wygląda ten labirynt. Co to tu jest? A, dobra. No tak wygląda labirynt. Wiecie już, bo on to bardzo często pokazuje. O, jakieś już tam weszły środka. Może będą próbować to jajko. No jajeczko też może być. Mają te ziarna, miodzik. No i woda do picia i te mszyce, które produkują spać, czyli soczek dla mrówek. I niestety, ale no, mrówki chronią mszyce przed biedronkami i innymi naturalnymi wrogami. Ja to też właśnie czytałem i teraz wam opowiadam. No i tak sobie będą tam na pewno coś z tym jajem robić. Jajkiem. No są tam. Znaczy nie są tam, tylko jajko jest. Tu pełno mszyc chodzi. O, jakaś mi wyszło. Już ją zabiłem. No, jakoś wychodzą te mszyce. Tu jest jakaś. Nie będzie jej widać. Ona tu jest taka malutka. To jest na tym. Nie widać jej, tylko zamazane. O, widzicie? Jeden zwiadowca. Chyba będzie próbował. Albo coś. Wyszedł już? A nie jest tam. O, teraz wyszedł. No ja, słuchajcie, więcej nagrywam o mrówkach niż o chomiczku albo o innych zwierzętach. No nie tylko zwierzętach, ale też o eksperymentach. No, jeden eksperyment tylko i o gumach turbo też nagrywałem, to wiecie. No. No i tak sobie tam będą na pewno chodzić, próbować to jajko. Królowa też często wychodzi, nawet nie wiem dlaczego. No, za dużo tego białka mają. Ale niech mają.
No. No i co no? No, już nie będziemy się żegnać, bo chciałem jeszcze nagrać taką rzecz. <laughs> Miałem mało wody, ale im to przychodzi. Się rano próbowałem <laughs> zrobić taki eksperyment z wodą, że dałem wacik, tego zakryłem, ale się... Znaczy nie. No tak, nalałem wody do tej malutkiego poidełka, zakryłem wacikiem i włożyłem. Nie chciało się trzymać, to więc na arenę normalnie dałem. Ubrudziło się piachem i musiałem dać tak normalnie. No ale jak to mrówki. Znaczy jak to ja w sumie, bo to tego mrówki nie zrobiły. No ale jakoś tam sobie będą radzić, będą coś robić. O, tu jakaś chodzi w ściance. No i trochę zamazane, trochę, no bardzo. Już. Tutaj sobie chodzi. Tutaj mszyce też chodzą. Tam już jeden zwiadowca. A nie, bo myślałam, że on jest na tym. Mszyce mi wychodzą z formikarium. No, ale na pewno zdążyła jakaś mrówka zjeść mszycę. No bo one też jedzą mszyce, chronią je i też jedzą. No to chyba będziemy się żegnać. O, jeden zwiadowca ugryzł jajko, widziałem. Tam swoimi ząbkami. Ja na to mówię ząbki. Ale też się można mówić na to żuwaczkami, ale ja tak nie mówię. No, to się żegnamy. Pa, na razie. I pamiętajcie, zostawić łapkę w górę. No, to się widzimy w kolejnym filmie. Na razie.